挺好吃的。
Cześć. Mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od 10 lat. Popatrzcie, jak wygląda ekonomia w Chinach. Chłopak przyjeżdża sobie, widuję go w różnych miejscach. Jesteśmy w centrum, czyli jesteśmy w takim naprawdę mocnym centrum, gdzie ludzie pracują i mieszkają zamożni. W Porszach, w Rolls Royce'ach, w Mercedesach. No ale popatrz, nikt się go nie czepia. On jest tutaj codziennie, co drugi dzień. On na wsi ma farmę eko. Czasami przywozi takie właśnie kukurydze. Bardzo ładne, świeże z jego własnej farmy. Słodkie. Słodkie papryczki do gotowania, własne ziemniaczki. No i sprzedaje nam mieszczuchom
那不要称的，要称的，要称，要
pietruszeczkę.
哎呦，这里
称的，要称，
I
还称自己种的也不值钱的。
要称的，来来称。
swan to jest lokalne suzhouańskie warzywo. I jak widzicie, nikt go tutaj nie goni. Jajka też ma. W przeciwieństwie do babć, które przyjeżdżają ze wsi, kupują w sklepie jajka i malują je brudną ziemią. On myje jajka, własne odniosek. Są bardzo dobre zresztą. Czuć w smaku, jaka jest różnica. No i ani go policja nie goni, ani straż miejska, ani
扫你。
nikt się kompletnie nie przyczepia. No raz, że jest niby na terenie naszego osiedla. To jest raz. No a dwa, w gruncie rzeczy w dobie wirusa to tutaj raczej z tego co widzę to ułatwiają ludziom pracę. Dzisiaj jest majówka, sobota. Całkiem, całkiem spokojny dzień. Nic się kompletnie nie dzieje. Późno wstałem, także i post jest późno. Fajny taki dzień, bo w gruncie rzeczy ludzie w tym roku nie wyjeżdżają ani nie przyjeżdżają do Suzhou, także nie będzie potężnych, potężnych korków. Tutaj szczypiorek taki fajny,
往那里面塞那个吃肉吧，有的时候
chiński, ale oni go używają do ryb, do gotowania do ryb. I on codziennie sobie tutaj przyjeżdża i sobie zarabia parę groszy.
那两个
Dzięki temu 一共多少钱呢？
辣烧出来。
要老板，一共多少钱？
多少钱？
鸡蛋你要几盒？
就一盒吧。
一盒。
啊，西红柿、玉米还有一盒的鸡蛋。
这个是20，这个是21，这个算20吧。
好，一共多少钱？
20就40，55。
啊，55。Pani podlicza 10 dolarów, pani podlicza 微信吧. Pani podlicza całość Bo to są ekologiczne, także nie są z żadnych takich.
你爱不爱吃黄瓜？送你几个黄瓜。
不要不要，谢谢。
我们自己种的。
Są ekologiczne i są w gruncie rzeczy czyste i nie ma problemu z tymi warzywami, w ogóle inaczej smakują. 这边扫一扫，没有的扫错了，coś mi się nie skasowało.
搞错了。
Coś mi się nie skasowała opłata i muszę zrobić jeszcze raz. No, pani mi jeszcze oferowała, że mi coś da za darmo, ale ja nie chcę, bo ja zwykle tak nie biorę, jak oni mi to dają, bo raz, że to jest taki polski obciach, jak dają za darmo. 付过了吗？啊，看看吧。哎，老板。
收到了，谢谢，谢谢。
啊，对对，okej. O, i oni właśnie tak sobie robią tutaj biznesik. Ja myślę, że to jest fajna sprawa. Z punktu widzenia mnie, mieszczucha, się 放在这里吧. Z punktu widzenia mojego mieszczucha to jest fajna sprawa kupić sobie jajeczka zaraz pod domem. Widzicie, jakie ładne jajeczka. Zaraz pod domem kupić jajeczka. Już kukurydza jest świeża, bo u nas zaczyna być bardzo gorąco. Dzisiaj 36 stopni. Te pomidory są bardzo dobre, smakują bardzo słodko i mają fantastyczny smak, jeśli chodzi o pomidory. Jeszcze taki stary smak, jak na wsiach można znaleźć gdzieś, czy dzikie pomidory, jak się pojedzie do Maine czy do Vermont w Stanach Zjednoczonych, to tam rosną właśnie takie pomidory, które mają dziko rosną te pomidory, które mają taki właśnie smak, taki bardzo słodki i bardzo mocny, nadają się fantastycznie na sos pomidorowy. Ja właśnie używam ich do sosu pomidorowego, prawdę mówiąc. Sparzam je gorącą wodą, skórka odchodzi, później miksuję, później gotuję na czosnku z virgin olive oil. To jest najlepszy sos pomidorowy, jaki może być. Włosi używają generalnie tych takich śliwkowych pomidorów. Natomiast tutaj nie ma tych śliwkowych pomidorów, nad czym ubolewam, a te w puszkach to są przeważnie najgorszej jakości. I dlatego sam robię ten sos. Wracając do tego właśnie mikrobiznesu, no patrzcie, mikrobiznes. Codziennie sobie przyjeżdżają z miasta, zresztą oni są niedaleko mnie, mają swoją tą farmę. Tam chyba gdzieś w tym miejscu, gdzie były truskawki, jeśli o ile sobie przypominacie sobie post. Właśnie oni tam mają farmę i przyjeżdża załadowany pod kokardę do pełna. No i to wszystko tutaj sprzedaje na miejscu i to myślę, że to jest właśnie piękno tego systemu. W Stanach to by cię już policja zastrzeliła, miałbyś 10 kulek w plecach. W najgorszym wypadku, w najlepszym wypadku pewno dożywocie więzienia, jakbyś chciał handlować na ulicy. A to jest pierwszy post majówkowy. Będę wrzucał je tak ad hoc. Jak mi się trafi coś nagrać, to nagram i wrzucę, bo tak zwykle raczej tej weny nie mam majówkowej. Rozleniwiony jestem i tak w gruncie rzeczy nic się nie dzieje. Na 5 dni znowu kompletnie zamarło życie w Chinach, no bo dla nich to majówka to jest świętość, także Nie ma prawa się nic dziać, więc wszyscy jedzą, łażą, śpią. Wszystko dzieje się troszeczkę na zwolnionych obrotach. Za chwileczkę wsadzę następny post, także będzie kilka drobnych, małych postów. Przepraszam za spóźnienie. Dzisiaj spałem długo. Lenistwo. Lenistwo to jest piękna sprawa. Odkryłem właśnie lenistwo poprzez tego wirusa i myślę, że to jest bardzo ważna część ludzkiego życia. Okej, to na tyle na teraz. Mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od 10 lat. No zostało jeszcze 8 dni i będzie 11 lat. Do usłyszenia.